Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, jak zamknąć przeszłość? Karty przełożyłam i tradycyjnie losuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Wieża. Dołożę kartę do wieży. Królowa monet. Co wychodzi naprzeciw? Trójka mieczy. Wynik, odpowiedź, rada. Świat. Dołożę kartę. As buław. Dołożę kartę. Rycerz kielichów. Na spodzie talii jest karta Rydwan i to może być tło czytania. To jest sukces, wygrana, dążenie. Sedno, wieża i królowa monet. Wstrząs, rozpad, zrozumienie. To jest duża niepewność oraz gwałtowna i duża zmiana. Niespodziewana zmiana. To są też nieoczekiwane zmiany, które mogą być albo były niekorzystne. Każdy z nas ma w sobie wewnętrzną siłę, która pomaga nam poradzić sobie z, najtru- z najtrudniejszymi sprawami, w najbardziej stresujących sytuacjach. Trzeba podnieść się z ziemi, ponieważ życie już nie będzie wyglądało tak, jak wcześniej. Wszystkie schematy, działania czy myślenia powinny od dawna znaleźć się w koszu, w śmietniku. Wcześniej coś zbudowaliśmy na śliskim gruncie, na słabym gruncie, bez przyszłości. Coś zbudowaliśmy na iluzji, na marzeniach. Zbudowaliśmy tą wieżę na strukturach, które nie miały przyszłości. W tle pojawiła się manipulacja. Też ważna była elegancja, prestiż, takie popisanie się, spotkania towarzyskie, imprezy, życie na wysokim poziomie. Ale patrząc na wieżę, to ten poziom był zbudowany na iluzji. Chcieliśmy czegoś nieosiągalnego dla siebie, nieosiągalnego dla naszego portfela. Wieża plus królowa monet to jest takie zastaw się, a postaw się. Pozory. Robimy coś na pokaz. Tak naprawdę to nie cieszymy się z tego, co posiadamy, czy posiadaliśmy. Też ważne jest dobre wychowanie, kontrola, samodyscyplina.
Co wychodzi naprzeciw? Trójka mieczy. Brak ładu w życiu. Weszliśmy w związek, kiedy nie mieliśmy zamkniętej przeszłości. Czuliśmy stratę, ból, żal. Byliśmy niezadowoleni, nieszczęśliwi. A już weszliśmy w nowy związek, więc wiadomo, że nowego związku nie utrzymamy. Też trudno nam było pogodzić się z trudną wiadomością. To też jest brak miłości, nieodwzajemniona miłość. Wynik, odpowiedź, rada, świat, as buław i giermek kielichów. Kobieta, która nie ma celu, to chce być do kogoś przynależna. Chętnie się podporządkuje mężczyźnie i taką postawą jest łatwym obiektem do manipulacji, a on z łatwością narzuci jej swoje projekty, aby zrealizowała jego własne i osobiste cele. Później kobieta może czuć się przez niego wykorzystana. Powodem takiej postawy jest to, że kobieta nie przepracowała swojej straty, żałoby, żałoby emocjonalnej po byłym związku. Kobieta, która nisko się ocenia, jest źródłem nieszczęścia i to jest duża porażka. Lub była wyborem mężczyzny, czyli ona czy ja. Taka postawa świadczy, że on nie jest gotowy na żaden związek, ani z tobą, ani z nią. Nie powinnaś być dla niego opcją, nawet kiedy jest dziecko w drodze lub kobieta z domu rodzinnego wyniosła poważne obciążenia psychiczne, typu molestowanie, kiedy była dzieckiem i weszła w związek partnerski, gdzie nie miała wyleczonego emocjonalnego molestowania, na przykład od matki, od ojca, czy od innych członków rodziny. To też jest odrzucenie przez matkę, brak pomocy, złe kontakty. Nie stworzymy związku, związku, kiedy mamy niewyleczoną przeszłość, mamy obciążenia psychiczne. Potencjalny partner nie jest od tego, aby nas z tego wyciągnął, pomógł nam. On nie jest odpowiedzialny za Twoją przeszłość, za Twój dom rodzinny czy dzieciństwo. To trzeba wyleczyć i sięgnąć po pomoc specjalisty. Kiedy złapiemy równowagę, złapiemy równowagę emocjonalną, Przepracujemy poprzednie związki, wyleczymy dzieciństwo, to wtedy jesteśmy gotowi na nowy związek. Nie utrzymamy związku z takimi poważnymi obciążeniami. Zbudujemy związek, kiedy para jest szczęśliwa. Nie da się na kimś wymusić miłości, jak w sobie, w swoim sercu nie masz miłości, tylko masz przynależność do mężczyzny. Tutaj jest chęć przynależ- przynależności do mężczyzny, aby nie wrócić do swojej nieciekawej przeszłości. To też dotyczy mężczyzn. Ludzie niedojrzali emocjonalnie nie tolerują różnic, narzucają swoją wolę. Taka osoba jest dysfunkcyjna i odmawia zmiany. I nie powinnaś poczuć odrzucenia przez taką osobę. Powinnaś poczuć, że to jest troska o siebie i o swoje szczęście. Jeszcze wrócę do odpowiedzialności, bo dziecko jest w drodze. Mężczyzna powinien być odpowiedzialny za swoje potomstwo. Powinien skupić się na opiece i na dobrach materialnych dla dziecka. Kiedy on ma wątpliwości lub jesteś dla niego opcją, to trzeba ustalić kwotę alimentów i wyleczyć się z nieudanego związku i rozejrzeć się za odpowiednim partnerem. Osoby o niskiej wartości uważają, że trzeba się odwdzięczyć stronie przeciwnej, że nami jest zainteresowana. A dlaczego masz się komuś odwdzięczać? Zastanowiłaś się? Zastanowiłaś się? To się zastanów. I nie rób czegoś takiego. Trzeba być pewną osobą. Dziękuję. To wszystko na dziś. Zrobię serię takich czytań. Zapraszam do kontaktu. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zaobserwuj mnie po więcej. Jeżeli film się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zapraszam do oglądania moich pozostałych kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Miłość i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.